LEGO Creator trzy jeden zero jeden dwa. Dom rodzinny. Przeznaczony dla osób w wieku osiem dwanaście lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, pana i panią. Elementy, z których zbudujesz trzy różne budowle. Pierwszą z nich jest dom rodzinny o wymiarach osiemnaście centymetrów wysokość, dwadzieścia pięć centymetrów szerokość, dziewiętnaście centymetrów głębokość, który ma otwierany garaż, otwierany dach, co umożliwi Ci zabawę we wnętrzu. W zestawie tego domku są również świecące elementy, drzewa, żółty samochód, łóżko, stół, fotel. Drugim modelem jest pomieszczenie magazynu o wymiarach piętnaście centymetrów wysokość, dwadzieścia pięć centymetrów szerokość, dziewiętnaście centymetrów głębokość. Trzeci model to piękna willa o wymiarach piętnaście centymetrów wysokość, dwadzieścia pięć centymetrów szerokość. Mniejsze akcesoria w zestawie to karton mleka, puchar, udko kurczaka, lampka, grill, mały ptaszek, samochód. Oto wspaniały zestaw, który przeniesie Cię w świat pięknych, rodzinnych domów. W zestawie tym znajdziesz instrukcje budowania, z pomocą których wybudujesz między innymi domek na przedmieściach, a w przydomowym garażu znajduje się auto. Kiedy zechcesz, otworzysz dach domku, by w jego wnętrzu móc przygotować każdy posiłek i po prostu pomieszkać. Jeżeli znudzi Cię zabawa tym modelem, to możesz przebudować go w coś zupełnie innego, na przykład w dom, który jest pomieszczeniem fabrycznym. Tam znajdziesz swoje auto. A może chcesz pomieszkać w przepięknej willi? Nie ma problemu, bo trzeci model to wspaniała budowla, która zadowoli każdego. Z pewnością chciałbyś zamieszkać w tej wspaniałej willi. A tobie, który model najbardziej odpowiada? Sam zadecyduj, a zabawa wciągnie cię na wiele długich godzin. Zestaw składa się z siedemset pięćdziesięciu sześciu elementów.